Siemano, witam was w Backpack Battles. Tak, zagramy sobie znów rankingowy meczek i zobaczymy, co wniesie nam tutaj i co zdobędziemy. No, na pewno sobie patelnię wezmę. Na pewno sobie wezmę y, róg. No i wampiry, wampiryzm? Hmm. Wampiryzm by mógł być. Ale będziemy troszeczkę przez to, no, za bardzo obciążeni. Już jesteśmy obciążeni. On ma tarczę. No i przegraliśmy. No, on miał tarczę, no to był na wygranej pozycji. W tym momencie. <laughs> E, dobra. Widzę, że tutaj mamy kamyczek. Bierzemy go. Bierzemy jeszcze jeden backpack. I lecimy do walki. No, trzeba jakoś kombinować tutaj. On ma dwa banany. Banana i chiquita. Możliwe, że wygramy, bo mamy patelnię. Patelnia też dobrze bije. No nie, no przegraliśmy. No, nasze szczęście jest kiepskie. Ale dobra, mamy w końcu miotłę. Więc będziemy mogli zrobić sobie co? No oczywiście. O, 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 pięknie. Teraz podwójnie nam się tutaj zrobi. Może być very high. Yy, Nasze po prostu wytrzymałość będzie troszeczkę ciężka, ale, ale powinniśmy to wygrać. Nawet, że staminy nie mamy. No nie, no na jednym H P. Chłop przeżył. No dobra, no to bierzemy świnię. Nie będę brał tego. Bierzemy drugi kamień. Robimy sobie lepszego sworda. Yy, brakuje nam kasy. Jak zwykle. Spróbujmy. No, dajesz, dajesz, dajesz. Musimy wygrać w końcu. No i pięknie. Dobra, mamy lepszego sworda. Mm, możemy sobie tutaj zrobić tak, tak. Kurde, już mnie nie stać. Ajajajajaj. Low. No dobra, no za mało mamy rzeczy teraz. No dobra, rękawice. Eee, dwadzieścia procent do szybkości. No dobra. Tak, bierzemy ostrze.
Cyk. Eee, coś jeszcze? Nie. Lecimy. Miejmy nadzieję, że to wygramy. No, dajesz, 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 dajesz. Pięknie, wygraliśmy rundę. No i tutaj teraz mamy... O, fajnie, bo kolejne miejsce nam się zrobiło. Tu będzie właśnie ten kamyk. No i co byśmy mogli z tym kamieniem zrobić? No nie, nie. Nie będę brał tego kamienia. Wezmę sobie borówkę. Czy może... No troszeczkę lepiej by było właśnie z tym. O, plus do tego jeszcze banan. Chiquita się przyda. I zobaczmy. No dobra, za cztery możemy sobie wziąć jeszcze miejsce. O. No nie, nie będziemy tego rezerwować. Ale to możemy sobie zarezerwować. Ten mieczyk. No to lecimy. Spróbujmy to wygrać. O, ale kombos tutaj zrobił. Dobra, udało nam się go pokonać. Nawet z tym kombosem. Dobra, mamy tutaj mieczyk, który naprawdę jest epicki. E, bierzemy tak, e, miecz tutaj. Do tego damy sobie to. Tu robimy tak. Plus właśnie to. No weźmiemy sobie... A nie mogę, nie mam tyle już punktów. Kurde, bo chciałem zrobić teraz ten. E, no, jak on się nazywa? Zatruty miecz. Zatrute ostrze. E, no ale spróbujmy. Ojej, oj, Obi-Wan Kenobi. No i przegraliśmy z Obi-Wanem Kenobim. No oczywiście Kenobi był lepszy od nas niż my od niego, no ale... E, co by tutaj wziąć? Hunter? Czy właśnie Natural? A weźmiemy sobie Huntera. No i weźmy sobie tak, zróbmy. No, pociągnij to. O, o, o. Dobra, spróbujmy. Ostatnia próba. Czy damy radę?
No dajesz, dajesz. Damy to. No. Musimy. Tak. Udało się. Czwarte zwycięstwo. Pięknie. Czosnek jeszcze dostaliśmy. Czosnek oczywiście tutaj wrzucamy od razu. No i backpacka se rozłożymy. Hmm, ale teraz, jeżeli mamy backpacka, to możemy sobie zrobić, o, właśnie coś takiego. Albo wiecie co, ja sobie zrobię tak. Tutaj dam kamyka, tutaj drugiego backpacka, albo cyk, dwa, bo z tej strony no nie mamy zbytnio miejsca. A jestem ciekaw, co będzie w następnym. O, pięknie, pięknie, pięknie. Tylko trochę kiepsko. Musimy tarczę dać tutaj. Kamyk jeden tutaj, drugi tutaj. Nawet tak. O, pięknie. No i byśmy mogli tutaj budki zrobić. No i lecimy. Spróbujmy wygrać. O, no to będzie ciężko, już to widzę. Nie mam wampiz- wampirzyca, wampirzycy. No i ja już tak mogę wam powiedzieć, że prawdopodobnie to przegramy. No wiedziałem właśnie, że prawdopodobnie to przegramy i skończyło nam się właśnie serduszko. No i zero na plusie, zero na minusie. No, tak to już jest. Więc, kochani, to tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się. Już niebawem następny.